Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. W dzisiejszym odcinku odpowiem, opowiem na temat y, polskiej wersji teleturnieju The Price is Right, która nosiła nazwę Dobra Cena. Była, był to pierwszy teleturniej nadawany w telewizji T V N, taki ojciec milionerów, dziadek najsłabszego ogniwa. Dobra Cena była y, emitowana od października roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego do czerwca roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Niestety, ani na YouTubie, ani na Wikipedii nie znalazłem porządnych materiałów na, tego, na, na temat tego programu, ale coś niecoś mogę o nim powiedzieć. Mianowicie, jak przebiegała gra. Po pierwsze, program prowadził Grzegorz Wons, aktor, który niestety w tym programie nie błyszczał. Prowadził go w sposób trochę jałowy, jak na mój gust. E, jeśli chodzi o zasady, mieliśmy czterech zawodników z publiczności i odgadywali cenę detaliczną danego produktu, zaprezentowanego im produktu. Ten, kto był najbliżej tej ceny, ale jej nie przekroczył, ten wchodził do gry. Drugi etap to były tak zwane gry cenowe, yy, których było trzy. W każdej z tych gier brał udział jeden zawodnik i w każdej z tych gier można było wygrać jakąś nagrodę. Oczywiście w większości z tych gier nie znam, ale znam jedną, czyli kalkulator, który polegał na tym, że pokazywano serię produktów zawodnikowi, a on musiał ocenić ich cenę detaliczną. Suma tych cen detalicznych podanych przez zawodnika nie mogła przekraczać sumy cen prawdziwych. Jeżeli przekroczyła, niestety zawodnik odpadał, odchodził z gry bez nagrody, ale wszyscy zawodnicy z tych gier, bez względu na to, czy wygrali, czy przegrali, brali udział w wielkim kole. Wielkie koło, czyli losowanie najlepszego wyniku, od liczby na tym kole od pięciu do stu, pięć, dziesięć, piętnaście, potem i tak dalej, i tak dalej, aż do setki, co pięć. I e, wylosowanie stu punktów, równo stu punktów, e, gwarantowało zawodnikowi e, wygraną tysiąca złotych. Przy czym, jeżeli e, zawodnik przekroczył tą stówę, to wtedy jego wynik liczyło się, liczyła tylko ta nadwyżka. Na przykład, jeżeli zawodnik zakręcił, wylosował sześćdziesiąt pięć i ma, miał możliwość kręcić da- dalej, skorzystał z tej możliwości, zakręcił drugi raz i wylosował pięćdziesiąt, no to wtedy wyszło sto piętnaście, czyli w sumie piętnaście nadwyżki, piętnaście punktów ma na koncie. Dwóch zawodników, którzy mieli najlepsze wyniki, wchodziło do finału, gdzie musieli oszacować e, o, ogólną cenę zestawu finałowego. To było kilka nagród, łącznie z jakimś e, środkiem transportu. Niekoniecznie musiał być to samochód. I ten, kto był najbliżej odpowiedniej ceny, ale nie przekroczył ani limitu, ani odpowiedniej ceny, ponieważ wcześniej przed finałem zawodnik losował, ten, który miał wyższy wynik w wielkim kole, losował limit.
W którym zawodnicy musieli się zmieścić, ale oczywiście nie mogli przekroczyć ceny. No i tak, warunki, które musiał spełnić zwycięzca. Zmieścić się w limicie, nie przekroczyć prawidłowej ceny i, i musiał być bliżej odpowiedniej ceny niż przeciwnik. Jeżeli spełnił, za, jeżeli zawodnik nie spełnił któregoś z tych warunków, wtedy nie wygrywał. I tak, jeżeli obaj zawodnicy, finali, obaj finaliści nie spełnili żadnego z tych warunków, wtedy obaj przegrywali. Jeżeli jeden spełnił wszystkie warunki, a drugi nie spełnił żadnego, no to wtedy wygrywał, wygrał ten, który spełnił te warunki. Ale jeżeli obaj spełnili te warunki, to wtedy wygrał ten, który, kto był bliższy odpowiedniej ceny. Niestety ten program nie przetrwał zbyt długo w polskiej telewizji, być może na, dlatego, że był robiony w taki dramatyczny sposób. No dosyć dramatyczny, ponieważ ani prowadzący, ani <clears throat> uczestnicy zbytnio nie błyszczeli. W porównaniu z innymi wersjami tego programu, amerykańską, australijską, niemiecką, Polska wypadła cieniutko. No cóż, może kiedyś to wróci, może kiedyś, ale wątpliwe, to jest bardzo wątpliwe, żeby ten program wrócił, choć, choćby do innej stacji telewizyjnej. Ale kibicowałbym takiemu rozwiązaniu, żeby chociaż wrócił na przykład na antenę T V P jeden. Być może wyglądałby inaczej i byłby zrobiony inaczej, ale no cóż, pożyjemy, zobaczymy. To jest tylko pobożne życzenie na razie. Dziękuję Wam za uwagę, oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia!